Co do kłosów, bo jak rozpoczęcie było Paschy tego miesiąca, tak, gdzie rozpoczynało się święta, to był ten pierwszy rok, czyli tam chodziło o przaśniki, czyli ten kłos musiał być taki, jak to, specjalnie tam musiał tam wyrosnąć i tam się musiało coś na nim pokazać już, tak, i wtedy oni wiedzieli, że to jest ten miesiąc, tak. Widzicie, ja sobie tak z mężem moim postudiowaliśmy to i mój mąż właśnie w Biblii zauważył, że wtedy co ludzie karmili się manną tylko, tak? Bóg dawał im tylko mannę i tylko przepiórki przez wiele, wiele lat. Rozumiecie, oni jedli mannę przez 40 lat, ok? To nie był jeden rok, to nie były 2 lata. Oni jedli mannę przez 40 lat i jednak rozpoznawali, kiedy mają mieć święta Boga, tak? Kiedy mają mieć Paschę. Tam nie było nic innego, tam była tylko manna, nie? Oni nie mieli kłosów, więc to też mi dało do myślenia, dlaczego my się mamy na kłos patrzeć, ok? Więc ja nie jestem rolnikiem, ja nie mam kłosów tu dookoła i bardzo dużo ludzi nie ma, nie? Więc ja nie jestem w stanie tego rozpoznać. Jestem tylko w stanie wejść w internet i zobaczyć, no kiedy w Izraelu jest ten kłos i tak dalej. Ale to nie ma jakby sensu żadnego, bo jak nagle mi internet wyłączą, to ja muszę jako człowiek wiedzieć, co i jak z tym kalendarzem. Przynajmniej ja miałam takie pragnienie, żeby... Ja miałam takie pragnienie, żeby umieć rozpoznawać, kiedy mają być święta Boga, bez telefonu, bez elektryki, tak? Chciałam po prostu z Biblią umieć, z kalendarzem, z księżycem, tak? Patrzeć się na słońce, na kalendarz. Takie miałam pragnienie, wiecie? Żeby nie robić tego z telefonem. Po prostu nie iść na łatwiznę, nie? Dobra. To chyba to i teraz przechodzimy do równonocy.
Dobra, równonoc. Nie ma tego w Biblii. No nie ma. I no nie znajdziesz. <laughs> Ja nie znalazłam, inni nie znaleźli. Równonoc to jest tylko taka ciekawostka, że jest w marcu, tam chyba 21 marca, czyli wtedy, kiedy zaczyna się wiosna. I potem jest druga równonoc, która przypada na wrzesień. Nie pamiętam, który, 20 któryś, czy też 21, dobra, nieważne, ale też jest we wrześniu ta równonoc. I chodzi o to, że wtedy księżyc i słońce w tym dniu są na równi, czyli my w tamtym roku z mężem obserwowaliśmy w tą równonoc księżyc i słońce byli dosłownie na równi, tak? Czyli dlatego to się nazywa równonoc. Ciekawe jest to, że jest to w marcu i we wrześniu, czyli wtedy, kiedy jest rozpoczęcie świąt Bożych, nie? Bo marzec gdzieś otwiera nam nowy rok, tak? Tak mniej więcej, bo to zależy właśnie, w którym miesiącu jest ta Pascha. I potem święta jesienne. Jeżeli nie rozumiecie, o czym ja mówię, to filmiki są na moim kanale o świętach Bożych. No i święta <clears throat> jesienne otwiera nam, nie otwiera, ale wiecie, równonoc jest w tym momencie, kiedy zaczynamy święta jesienne, czyli we wrześniu. Przeważnie święto Sukot, czyli święto namiotów, jest we wrześniu, w październiku. Nie? Więc to jest taka ciekawostka, ale tego nie ma w Biblii. Można by sobie dopowiedzieć, że no jeżeli księżyc i słońce mają nam wyznaczać ten czas, no to dziwny zbieg okoliczności, że ta równonoc jest akurat w tym czasie, co zaczynamy obchodzić święta Boże, nie? Ale nie ma dokładnego opisu o tym. Ludzie, którzy właśnie bardziej skłaniają się, aby liczyć kalendarz od równonocy, <clears throat> nie biorą pod uwagę w ogóle księżyca i to jest bardzo duży błąd. Jeżeli przedstawiasz tym ludziom, że halo, halo, księżyc nadal tutaj konfiguruje w Biblii, ty musisz się patrzeć na ten księżyc, to oni cię po prostu zajadą, oni cię zbombardują historią, nie? Historią między innymi, że Mojżesz był nauczany przez Egipcjan <clears throat> i on w takie nauki stamtąd wyniósł i dlatego oni patrzą się na to równonoc. Czyli oni dosłownie ten kalendarz Biorą od 21 marca, to jest dla nich ten pierwszy dzień każdego roku. Nie? I tak jadą cały czas, czyli nie zwracają uwagi w ogóle na to, że gwiazdy i księżyc też mają jakąś tam rolę odgrywać. Dla nich tylko słońce odgrywa, co jest dla mnie niepokojące, bo wiadomo, kto miał kult słońca. Także dziwna sprawa, no nie? Co mogę jeszcze powiedzieć o tych gwiazdach? Bo nigdy tak na nie nie zwracałam uwagi, ale ostatnio się zaczęłam patrzeć na te konstelacje. Oczywiście nie zawsze niebo jest w nocy bezchmurne, więc nie można zawsze sprawdzać sobie tego księżyca lub gwiazd, bo to jest ciężkie do zrobienia. No dlatego mamy tą pomoc w formie właśnie tego kalendarza online, tak. Jest to, jakby nie patrzeć, bardzo duża pomoc. Ale jak się popatrzycie też w konstelacje gwiazd, nie chodzi mi absolutnie o horoskopy, słuchajcie. Nie zwracajcie uwagi na horoskopy, bo to jest następne diabelstwo, prawda? Diabeł to tak lubi wziąć coś <clears throat> od Boga i przekształcić zupełnie inny obraz temu nadać, taki zły. Jakieś wróżby, te horoskopy tam to są, tak? Także nie zwracajcie uwagi na horoskopy, ale chodzi mi, jak sobie ściągniecie kalendarz ten księżycowy, bo to są aplikacje, czyli księżycowy kalendarz, i będziecie mieli tam fazy księżyca, to przeważnie w tych kalendarzach jest też, to chyba się nazywa tam zodiak, tak? Taką, albo konstelację, nie wiem. Wy może po polsku będziecie mieli, ja mam aplikację angielską. I te konstelacje, to jest bardzo ciekawe, że wtedy, kiedy są święta, czyli wtedy, kiedy jest przejście z 14 na 15, albo jest ten 15 dzień na przykład Paschy, czyli Przaśników, przeważnie jest tak, że te konstelacje, konstelacja jedna się kończy, przeważnie konstelacja się kończy i przechodzi w nową konstelację. Jeżeli ma to sens dla kogoś, no nie. Ja od niedawna sobie to zaczęłam patrzeć, także to jest taka ciekawostka też. Więc tak, równonoc wiemy już, że nie ma. W Biblii to opracowałam. Dobra, to teraz kolejne rzeczy. To teraz będzie taki rozdział z Biblii dla tych ludzi, którzy tak bardzo legalistycznie i faryzejsko podchodzą do dnia świąt i którzy myślą, że <clears throat> tamci źle obchodzą, bo mają inny dzień, my obchodzimy najlepiej, no nie?